Dr Marek Gajowy. Wcześniej ja byłem zdrowy i ja mam udar. Teraz myślę, użyłam metafory. To jest las. On symbolizuje moje życie. To jest droga w lesie. On symbolizuje, ja szukam drogi, szukam odpowiedzi na pytania. Pytania, dlaczego Marek miał udar? Dlaczego? Po udarze ja boję się udaru drugiego. I ja chcę bronić się, nie dopuścić do udaru drugiego. Udar to jest medyczna sprawa. To jest droga medycyny klasycznej. Ja rozmawiałem w lekarzów, chirurg, neurolog, psychiatra, kardiolog. Oni nie leczą. Dobrze leczą. To jest pytanie. Marek, dlaczego Marek miał udar? I oni opowiadają, to skomplikowane. Ja szukam odpowiedzi. I to jest droga trudna.
To jest droga główna. To jest droga boczna. Ja lubię boczne drogi. Drogi nieuczęszczane. To jest droga psychoterapii, psychoanaliza, medycyna naturalna. I to jest droga długa i wysoka. Może ja wspiąć się tam, tam, tam i zobaczę, tam zobaczę odpowiedź. Zobaczymy. Ja jestem bardzo ciekawy. Ja szukam odpowiedź. A ty? Ty odpowiedź znalazłeś? Ty masz udar. Dlaczego? Poszukamy razem.